Przez dziesięć dni nie spałem wcale, strach mnie wciskał w każdej chwale. Syn jak koszmar, ciemne strony, w głowie kręci się szalony. Dziesięć dni, dziesięć nocy, wielka groza wokół mnie, ale serce wciąż się śmieje, tańczy przeciw dalej chce. Nie ma strachu, nie ma łez, będzie dobrze, dobrze jest. Dziesięć dni, dziesięć nocy, a ja dalej bawię się. Cienie tańczą gdzieś za rogiem, lecą szepty razem z wrogiem. Każda noc to była wojna, ale w sercu siła zbrojna. Dziesięć dni, dziesięć nocy, wielka groza wokół mnie, ale serce wciąż się śmieje, tańczy przeciw dalej chce. Nie ma strachu, nie ma łez, będzie dobrze, dobrze jest. Dziesięć dni, dziesięć nocy, a ja dalej bawię się. W dzień ulice puste, szare, w nocy słychać tylko gwarę, a ja śmiałem się do rana, bo muzyka była grana. Dziesięć dni, dziesięć nocy, wielka groza wokół mnie, ale serce wciąż się śmieje, tańczy przeciw dalej chce. Nie ma strachu, nie ma łez, będzie dobrze, dobrze jest. Dziesięć dni, dziesięć nocy, a ja dalej bawię się. Groza miała krótkie nogi, przegrał strach złowrogi. Teraz tańczę jak szalony, w rytm melodii rozpalony. Dziesięć dni, dziesięć nocy, wielka groza wokół mnie, ale serce wciąż się śmieje, tańczy przeciw dalej chce. Nie ma strachu, nie ma łez, będzie dobrze, dobrze jest.